Just stay with me.
Zostałabyś ze mną?
Stay with you?
Z tobą?
What for? Look at us.
Po co?
We're already fighting.
Well, that's what we do.
Zobacz, już się kłócimy. Tacy już jesteśmy.
We fight.
Kłótliwi.
You tell me when I'm being an arrogant son of a bitch, and I tell you when you're being a pain in the ass.
Ty mówisz mi, kiedy jestem sukinsynem, a ja tobie, kiedy jesteś wredna, czyli właściwie bez przerwy.
Which you are 99% of the time. I'm not afraid to hurt your feelings.
Nie boję się ciebie urazić.
They have like a 2-second rebound rate, and you're back doing the next pain in the ass thing.
Uczucia szybko ci się zmieniają i znowu będziesz wredną wiedźmą.
So what?
No więc co?
So it's not gonna be easy. It's gonna be really hard.
Nie będzie łatwo, będzie naprawdę ciężko.
We're gonna have to work at this every day, but I want to do that because I want you.
Będziemy musieli co dzień nad tym pracować, ale chcę zaryzykować, bo pragnę ciebie.
I want all of you forever.
Całej ciebie, na zawsze, ty i ja, każdego dnia.
You and me, every day. Will you do something for me?
Zrobisz coś dla mnie?
Please?
Proszę, opisz mi swoje życie.
Just picture your life for me. 30 years from now, 40 years from now, what's it look like?
Jakie będzie za 30-40 lat, jeśli u jego boku jedź?
If it's with that guy, go. Go! I lost you once.
Raz cię straciłem, przeżyję i drugi.
I think I could do it again if I thought it's what you really wanted.
Jeśli to tego rzeczywiście pragniesz.
But don't you take the easy way out.
Ale nie idź na łatwiznę.
What easy way?
Nie ma łatwego wyjścia.
There is no easy way. No matter what I do, somebody gets hurt.
Czego nie zrobię, ktoś będzie cierpiał.
Would you stop thinking about what everyone wants?
Przestań myśleć o tym, czego chcą inni.
Stop thinking about what I want, what he wants, what your parents want.
O tym, czego ja chcę, czego chce Lon, twoi rodzice.
What do you want?
Czego ty chcesz?
What do you want?
Czego?
It's not that simple.
To nie takie proste.
What?
Do you want?
Czego pragniesz?
God damn it, what do you want?
Cholera, czego chcesz?
I have to go.
Muszę jechać.